Był rok dziewięćdziesiąty drugi, może dziewięćdziesiąty trzeci. Do pewnego mieszkania komunalnego wprowadziła się rodzina, e, mąż z żoną, którzy byli samotni, byli sami i prawdę mówiąc, e, wpadli na taki pomysł, żeby przygarnąć jakieś stworzonko do domu. Więc udali się mm, na schroni-, do schroniska w Radomiu i przygarnęli suczkę, którą później nazwali Pandę. Panda miała około trzech miesięcy, jak oczywiście została przygarnięta. Na początku suczka mieszkała z nimi. Po prostu mieszkała sobie w domu. Po pewnym czasie, kiedy zaczęła dorastać, małżeństwo to doszło do wniosku, że po prostu zaczną tą suczkę po prostu puszczać na dworek, żeby pilnowała ich podwórza, żeby pilnowała ich domu, żeby szczekała na obcych. I tak sobie żyli. Któregoś pięknego dnia, e, ponieważ zbliżała się jesień, e, mąż tej kobiety postanowił mm, po prostu pociąć deski. Pociąć deski na pile. Maszyna piła, wiecie o co chodzi. Duża piła i cięcie tych desek. E, Natomiast stała się taka sytuacja, że e, facet zrobił coś nie tak i kiedy po prostu ciął, zaczęło obcinać mu palucha. Zaczęło, nawet nie palucha, zaczęło po prostu wciągać mu całą rękę. I suczka, panda, która mm, akurat była w pobliżu, usłyszała Po prostu krzyk wzywania o pomoc tego człowieka, ponieważ nie potrafił on się wyrwać. Rękę po prostu mu wciągało i, i, i wiadomo, zaczęło mu ją, można powiedzieć, już no, ucinać w jakiś sposób, chociaż nic mu się takiego nie stało, ponieważ suka złapała go za nogę i odciągnęła od tej maszyny. No i takim sposobem uratowała mu rękę, ponieważ okazało się, że nic takiego mu się nie stało, miał rękę usztywnioną, e, no i wiadomo, że po pewnym czasie mu się to wygoiło. Więc suczka generalnie, troszeczkę teraz o niej. Suczka była bardzo radosna, bardzo pogodna. Znałem ją praktycznie od właśnie szczeniaczka. E, suczka bardzo lubiła przede wszystkim towarzystwo dzieci, lubiła się bawić. Niestety doszło do takiej sytuacji, że mniej więcej po pięciu latach e, ludzie ci mm, ze względu na brak środków musieli opuścić to mieszkanie komunalne i nie wiedzieć czemu, prawdopodobnie dlatego właśnie, że bali się, że nie dadzą rady może mm, wyżywić również suczki. Po prostu zostawili ją na tym podwórku. Przez pewien czas suczką tą zajmowała się sąsiadka, która y, miała po prostu klucze, która chodziła na to podwórko i dawała jej jeść. Upłynęło może pół roku, może trzy, może cztery miesiące. Jakoś tak. I wprowadzili się nowi ludzie. Wprowadzili się, wprowadziło się po prostu małżeństwo e, z dwojgiem dzieci. Dokładnie to były, to były, e, że tak powiem, no dziewczynki, dziewczynki, młode, małe dziewczynki. Chodzące już do szkoły. Powiem szczerze, to były, tak można powiedzieć, prawie moje rówieśniczki, bo e, ciut może młodsze ode mnie. W każdym razie różnica była tam maksymalnie pięciu lat. No więc może nie moje rówieśniczki. Trochę, żem dopitolił do pieca. No w każdym razie były to dzieci. No zresztą ja też wtedy jeszcze byłem dzieckiem. E, <clears throat> Oczywiście yy, bardzo dziewczynom spodobał się fakt, że będą miały pieska, że, że, ben, że, że będą po prostu miały z kim się bawić, bo panda oczywiście, tak jak mówiłem, została. No i e, sąsiadka po prostu powiedziała, jak piesek ma na imię, przedstawiła e, historię po prostu tej suczki, e, opowiedziała, e, co się z nią działo, kto tu mieszkał. Powiedziała również o tym wydarzeniu, gdzie ona po prostu uratowała, można powiedzieć, tego człowieka e, spod tnącej piły. No i nie ukrywam, że ludzi tych urzekła strasznie ta historia i oczywiście bardzo im się spodobało to, że, że będą miały pieska. Zarówno małżeństwu, jak i tym dziewczynom. Eee, Suczka natomiast badała teren, ponieważ e, od samego początku nie podeszła jakoś tak ufnie. Podkulała ogon, bała się, musiała się po prostu oswoić. No i na początku powiem Wam, kiedy oni się wprowadzili, wszystko wskazywało na to, że, no, że będzie okej, ponieważ mm, panda po prostu cieszyła się na... znaczy zaczęła się cieszyć na reakcję nowych swoich domowników. Była radosna, lubiła nadal dzieci, ale w jej psychice pojawiło się coś bardzo niepokojącego. Kiedy po prostu te dziewczynki, że tak powiem, się tam wprowadziły, to ja byłem tam częstszym gościem. Zbieraliśmy się całym towarzystwem dzieciaków, ponieważ oni mieli tam taki fajny trzepak. I na tym trzepaku spędzaliśmy bardzo dużo czasu, bawiąc się w różnego rodzaju, e, no wiadomo, zabawy jak to dzieciaki. A to się podciągaliśmy, a to się bawiliśmy. E, nie wiem, jak się ta zabawa nazywa, zapomniałem, że jedna osoba po prostu zamyka oczy i, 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 i szuka, a ktoś tam chodzi sobie po, po trzepaku i prawda, nie daje się złapać, a jak już ktoś kogoś złapie, no to próbuje odgadnąć, kim jest ta osoba. Na tej zasadzie. Więc generalnie spędzaliśmy tam dużo czasu, tym bardziej, że trzepak służył nam również do tego, żeby pograć sobie w siatkówkę. Trzepak nam służył do tego, żeby pograć sobie choćby w piłkę nożną jako bramka. Mm, więc tak jak mówię, no, spędzaliśmy tam bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu i panda miała praktycznie mm, w pobliżu swoją budę, więc bawiła się razem z nami. I pamiętam taką sytuację. Podciągałem się na drążku, zacząłem się bujać. Niestety zsunęły mi się ręce i spadłem. I wtedy panda wystawiła swoje zęby, czego nigdy, nie, czego nigdy wcześniej po prostu nie robiła. A znała mnie, tak jak powiedziałem, mnie znała od praktycznie małego, bo, bo byłem, bywałem tam, więc po prostu y, znała mnie. I ugryzła. I to ugryzła, dość mocno ugryzła. Ugryzła w taki sposób, że tutaj, w tym miejscu, tak jak pokazuję, miałem e, naderwaną skórę i ciekła z niej krew. Nie musiałem zszywać, na szczęście, wygoiło się, ale mm, no nie spodziewałem się takiej reakcji. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się takiej reakcji. E, oczywiście e, domownicy, którzy dowiedzieli się o tej sytuacji, bo dziewczyny e, powiedziały rodzicom, co się stało, mm, po pewnym czasie wydaje mi się, że to był błąd, nawet bardzo duży błąd. Panda po prostu trafiła na łańcuch. Panda trafiła na łańcuch, z tym, że ten łańcuch był na tyle długi, że spokojnie mogła e, po prostu wchodzić sobie w tym miejscu, w którym po prostu yy, miała jakąś tam no, przestrzeń plus koło tego trzepaka. Miała po prostu swój, swój taki teren, gdzie nie była ograniczona w jakiś sposób, tylko no miała swój po prostu taki, można powiedzieć, wybieg. Ale moim zdaniem to był również błąd, bo w takiej sytuacji powinno pójść się ze zwierzakiem do choćby weterynarza, doradzić co dalej, a jest też coś takiego jak psi psycholog. No ale posłuchajcie, co było dalej. No i e, mm, po tym incydencie mm, pandę, ponieważ doszli do wniosku, że być może pandzie po prostu brakuje em, psa, mówiąc tak krótko i naukowo. No tak się zdarza, że suczka, która y, po prostu nie jest dopuszczana, to po pewnym czasie y, też może jej się coś tam na psychice dziać, prawda? Więc y, dopuścili ją do psa sąsiadów.
No i po pewnym czasie, jak to bywa, z połączenia <laughs> płci męskiej i żeńskiej powstały sobie szczeniaczki, tak? Nic nowego. Eee, powstały sobie szczeniaczki i wtedy była kolejna sytuacja. Wtedy nastąpiła kolejna sytuacja. Kolejna sytuacja wyglądała mniej więcej tak, że było sobie lato i ci ludzie po prostu postanowili wyjechać na wakacje. Zabrali dzieciaki, wyjechali nad morze, z tego co pamiętam na siedem dni i zostawili pandę pod opieką Karoliny. To jest taka moja kumpela, tak samo z tak zwanych młodzieńczych lat. Na chwilę obecną nawet nie wiem, co się z nią dzieje. Aczkolwiek yy, zostawili po prostu pandę pod opieką Karoliny, bo mm, Karolina yy, miała największą styczność z pandą i po prostu wiedziała, że nic jej się nie stanie. Natomiast oni już troszeczkę nieufnie podchodzili do pandy, nawet nie dawali tej sąsiadce, która miała klucze, podchodzić do niej, ponieważ no nie wiadomo, co po prostu psu w danej chwili może, że tak powiem, odwalić. No, że się tak wyrażę. Czyli po prostu nie, nie byli pewni, czy pies znowu nie zaatakuje. Eee, w międzyczasie zrobili sobie furtkę między jednymi sąsiadami a drugimi sąsiadami. Dlatego pomimo wszystko, że cała brama była zamknięta, to można było wejść od drugiego podwórka i przejść bezpośrednio na ich podwórko. Eee, I pomimo wszystko, że nie było tych ludzi, to nie mieli nic przeciwko, żebyśmy my jako dzieciaki, ponieważ tak jak powiedziałem, polubiliśmy strasznie to miejsce, ten trzepak, tam się żeśmy po prostu e, bawili. Dlatego też e, nie mieli nic przeciwko, żebyśmy po prostu tam sobie byli i żebyśmy się tam bawili. No i słuchajcie, druga sytuacja. Druga sytuacja wyglądała w taki sposób, że widać było po psie, po pandzie, że ona jest jakaś taka smutna. Wiecie, tak z perspektywy czasu, kiedy ja wam teraz o tym opowiadam, to wydaje mi się, że bała się tego, żeby po prostu nie została po raz kolejny zostawiona. Być może bała się tego, że ci ludzie, którzy wyjechali tylko nad morze i wrócili, Że oni, e, tak samo jak tamto małżeństwo, po prostu zostawią ją i już nie wrócą. Było widać ogromny smutek, ogromny smutek i żal w tym psie. Postanowiłem podejść do pandy. Ona była cały czas na łańcuchu, podkreślam to. Była cały czas na łańcuchu. No i przede wszystkim miała szczeniaki. E, postanowiłem podejść do pandy i ją w jakiś tam sposób pocieszyć, pogłaskać. Jeszcze jedna ważna informacja. E, ona reagowała w taki sposób, że zawsze, ale to zawsze radośnie merdała ogonem i cieszyła się, kiedy ktoś do niej podchodził. Dokładnie tak samo jak pcheła. Dokładnie tak samo. Ale w momencie, w którym się do niej podchodziło, zaczęło się ją głaskać, bo ja nie byłem jedynym przypadkiem tak w ogóle, którego ona w jakiś sposób tam próbowała ugryźć, bo również, e, co się później okazało, mm, próbowała ugryźć również jedną z tych córek. To wyglądało tak, że y, po prostu próbowałem no, w jakiś sposób, no nie wiem, no, pocieszyć tego psa. Trudno mi powiedzieć, jak, jak, jak to zinterpretować. Chodziło po prostu o to, że chciałem do niej podejść, pogłaskać ją i zacząłem jej mówić, znaczy zacząłem do niej mówić, Panda, nie smuć się, e, pancia wróci i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Karolina z Patrycją wrócą. I znowu nastąpiło to samo, co nastąpiło wtedy, kiedy po prostu spadłem e, z tego trzepaka. Suka dosłownie w tym samym momencie od merdającej i radosnej wystawiła zęby i próbowała mnie ugryźć. Na szczęście wiedziałem już, e, w jaki sposób się zachować, ponieważ no już raz miałem taką sytuację. Tyle tylko, że miałem jeszcze jedną przewagę. Moją przewagą było to, że ona była na łańcuchu. I w momencie, w którym próbowała mnie ugryźć, złapałem jej głowę na bezpieczną odległość i powoli, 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 powoli zacząłem się wycofywać, aż do momentu, do którego nie skończył jej się łańcuch. Pies, nie wyobrażacie sobie tego, może, może sobie wyobrażacie, ale pies był, zaczął być tak agresywny, zaczął, jakby mógł, to by się po prostu zerwał i by mnie zjadł.
Pies się generalnie wściekł. Są dwie opcje. Być może bała się tego, że zrobię coś jej szczeniakom. Ale nie sądzę. Nie sądzę, ponieważ ona była wychowana z dzieciaczkami i ona po prostu yy, była w ogóle wychowana, no można powiedzieć, z ludźmi i zdawała sobie sprawę z tego, że jeżeli przykładowo ktoś podchodził i głaskał jej zwierzaki, no to nic yy, tym zwierzakom, tym szczeniakom po prostu nikt nic, nic nie chciał zrobić. Ja natomiast nawet nie podchodziłem do tych szczeniaków, ja po prostu podszedłem po to, żeby ją pogłaskać, żeby ją, no nie wiem, pocieszyć, coś takiego, prawda? Przynajmniej e, tak bym to zinterpretował. E, no i oczywiście powiem Wam, że po tym incydencie coraz więcej matek, rodziców e, po prostu, no bo mówię, tu się nie dało nic ukryć, bo jeden, każdy to widział, więc e, wieści, że, że panda zaczęła po prostu, no, że znowu mnie zaatakowała, no pech chciał, że akurat mnie. E, po prostu rozeszła się dość szybko i rodzice coraz bardziej no, bronili dzieciakom w ogóle podchodzić, chodzić w te miejsce, chodzić do, do, do tych ludzi. E, no i oczywiście ta wieść również dotarła do samych e, właścicieli. Panda zaczęła się robić naprawdę coraz bardziej agresywna. Tak jak tutaj już wspominałem, była sytuacja później, że ugryzła którąś z tych córek, już, już nawet nie wiem. I e, jedynie kogo się słuchała w jakiś tam sposób i miała na nią wpływ, to Karolina, ta, o której wspominałem. Karolina, ta, ta sąsiadka. Ona, ona w sumie była tylko rok ode mnie młodsza, ale jakoś nie wiem, no potrafiła tą pandę, że tak powiem, ustawić do pionu. No ale niestety, kochani, stała się rzecz dość tragiczna. Dość tragiczna w skutkach dla tej suczki, ponieważ rzuciła się ona na własne, na własne szczenie i zagryzła je. Po prostu to było tak, że te szczeniaki już były starsze, już tam potrafiły chodzić, bo to było mniej więcej po trzech, czterech, trzech miesiącach od, od momentu, kiedy po prostu y, ugryzła mnie i, i ugryzła y, tą całą później Karolinę, czyli córkę. Są dwie Karoliny, tak jeszcze na marginesie. Wiem, że mówię dość chaotycznie, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie. Jest sobie Karolina córka, jest sobie Karolina sąsiadka, rok ode mnie młodsza, która w sumie też się z nami bawiła. Ale sedno jest takie, kochani, że suka Niestety zagryzła swoje szczenie i w tym momencie poszła do uśpienia. Hmm. Taka to, kochani, historia. Co można powiedzieć na temat pandy? Przede wszystkim była to bohaterka, ale tragiczna bohaterka. Bohaterka, która w jednej chwili ratuje człowieka, a w drugiej chwili zagryza własne, własne szczenie, własne dziecko. Moim skromnym zdaniem w jej psychice nastąpiła jakaś blokada. Nie potrafiła chyba pogodzić się, że przede wszystkim była w schronisku. Podejrzewam, że mogła to pamiętać. Że później e, ktoś ją przygarnął, ale po pięciu, sześciu latach zostawił, tak? I w momencie, w którym nawet y, drudzy ludzie chcieli zapewnić jej dom, po prostu rodzinę, taką wiecie, na zasadzie, że przygarnęli ją, to gdzieś tam w jej psychice już zaczęło się dziać coś niedobrego, na co no niestety nikt nie zwrócił uwagi. Do tego ten łańcuch, moim zdaniem to też była niepotrzebna sprawa. To też spowodowało, że pies zaczął być coraz bardziej agresywny. A do tego wszystkiego skumulował się fakt, że po raz drugi została sama, ponieważ ludzie wyjechali tylko i wyłącznie nad morze, ale pies zinterpretował to, że znowu zostanie sam. A w następnej, już trzeciej historii opowiem Wam na temat psa Miśka.